Cześć, cześć, widzu, siema. Właśnie kiedy to nagrywam, trwa premiera nowego filmu Kryminalist 3. Nie dodawaj proszę tego. Jest jakiś dziwny update do Adopt Me. My sobie w to dzisiaj wejdziemy. Ogólnie mam tylko 8 Robuxów. Będę doładowywał. Jak będzie takie 10 łapek w górę, czy tam 5, to doładuję sobie tysiaka. I będą grube, codzienne filmy. Oj, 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 oj. O, będziecie teraz więcej wiedzieć. Ten film będzie chyba moim pierwszym takim... Znaczy nie, myślałem, że to będzie mój pierwszy dłuższy film. Ale niestety petów nie mam za dużo, no nie pamiętam tyle. Miałem wiele kont na Adopt Me. Mam tylko tyle. To ostatnie wytradowałem. Quick. Co? Quick? Trzeba teraz jakieś trzyma? Jak to się pozmieniało? Ja gram ogólnie w Adopt Me tak 3 lata. Mniej więcej prawie tak od początku. Stworzyli Adopt Me, to ja tak zaczynałem. Wiadomo, nie miałem wtedy... Kurde, miałem kiedyś... Kupimy to. Miałem kiedyś peta na flyu. O nie. Zostawmy sobie dinusia. Miałem flya, ale nie miałem raida. Może miałem raida. Dobra. Mamy 200 zł. One whip, pumka. Nie wiem, pójdziemy sobie dzisiaj z tym Oder z wydrą. To jest... Czekajcie, dajcie mi to zobaczyć. Co to jest? Trade. Może pójdziemy się z kimś. Czekajcie, kto by się chciał może wytradować za pumkę? Próbujemy się potradować. Może coś uzyskam. Wiadomo, że to nie będzie progres, ale... Czy tylko ja coś słyszałem o zalaniu Adopt Me? Coś podobno miało być. Spoko Polska. Oh man. Trade. Napiszmy. Hej, możecie mnie dodać. Hej.
Dinozaur. Pumcia. Whip, equip, o Buffalo. Kto się idzie na Buffalo? Proszę. Nazwijmy się... To ja? Co to było to ja? Boże. T, R, E, A, D. Trade. Please. Trade, please. Może źle napisać. Chyba dobrze. Hej, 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 proszę. Trade. O. O. Nie pierdzie. Piesek. Boże. Nie gadaj, że ona da akcept. Nie wierzę. Nie dasz akcept. Nie dasz. Nie, nie, babat. Jeszcze ody. Nie dasz akceptu. Proszę. O, Dardinusia, to się trade'a da. Chociaż jednego. Znaczy Dina nie będę. Nie, Dina na pewno nie będę tradeował, bo to dobry pet. Puma. Puma ostatnio wytradowałem. Buffalo. Zobaczymy, będę z nim chodził, może będzie chętność. I nie mam dobrych petów. Dobra, pójdę sobie sam, zarobię. Chyba trade. Czekajcie, to było w szkołach? Nie. Dawno nie grałem. To lecimy. Ogólnie chciałbym też omówić rozwijanie kanału. Bo chodzi mi o to, że ten kanał musi się rozwijać. Bo no musicie przyznać, mało się ostatnio nie rozwijał. Musimy zrobić częstsze filmy. Mam nadzieję, że dobijemy więcej subskrypcji. Jak widzisz ten film, udostępnij to do swojego znajomego, żeby mógł się rozwijać. O!
Ale Dino jest unikator. Czekaj. Nie, chodź, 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 chodź jeszcze raz. Nie, nie, nie. Trade, ok, trade, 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 trade. Okej. To. Wydra. Więcej nie mam. O ma. Okej. Ja jestem pewny. Nie wiem, napiszcie mi, czy to dobry wybór, ale będę miał dwa buff. Buffalo nie zniknie, ale te dwa są warte. Ja sobie jeszcze szybko zbieram. O. Nie. Buffalo to ja mam, wiesz? A za Dinusia co mi masz? Jak to akcept, to ja robię. Nie. Mogę to wziąć za darmo. Ej, ciekawe. O! Haha. Ej, to jest bot? Nie pamiętam już. Sleep. Gdzieś tu był sleep. To nie w tej sali, w tej. Się prześpi tu. Dinozaurus. Prawie nam się udało. Okej, 20. Ej, jajko jest za 600. Ej. O. Ona chce free peta. No widzę, jak dużo już zrobiła chyba. Pick, pick, pick up. Drop pet. Chodź, pierwszy gdzieś pójdziemy. No nie wiem. Nie udało nam się prawie nic wytradować. Jak coś wytradujemy, to będziecie widzieć po nas. Tak. Trade.
La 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 la. Dinozaur pimpuś. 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 La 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 la.